Witam bardzo serdecznie, z tej strony Xing, a oto nasz trzeci odcinek serii Zagrajmy w X-Blades. A więc ostatnim razem przeszliśmy planszę na rozstaje dróg, czy coś takiego. Teraz widzimy, jesteśmy za jakimiś kratami. Dostajemy nowe umiejętności, więc kupimy sobie iskrzący miecz. Tak, przypiszę go sobie zamiast trzęsienia ziemi, bo i tak go nie używam. Nie, zmienię trochę ustawienie rzeczy. To pod Z. No nie, jednak jest dobrze. No to lecimy dalej. Widzimy, jesteśmy za kratami jakimiś. Jakiś placyk. Więc biegniemy dalej. O i szybki filmik. Zapraszam do oglądania. O ja, nasza Yumi została właśnie zamknięta w jakiejś pułapce. I to jest pierwsza pułapka właśnie w tej grze. Pamiętam, jak na początku się z nią męczyłem też dużo. No przyjemnie się czasami takie gra dla rozluźnienia. No właśnie, żeby zapomnieć o zabijaniu potworków. Tylko właśnie tutaj sobie poskakać. Przydatne w tym miejscu, w tym momencie jest to, że podczas skoku jak uderzamy mieczami, to wolniej nasza postać spada. No może jeszcze teraz to nie jest przydatne, ale za chwilę będzie. No nie. Chyba właśnie w tym momencie będzie. No widzicie. A i tak raz oberwałem. Ups i Daisy. Chyba to jest jedno bezpieczne miejsce. Albo nawet nie. No jednak było. Aha, to jest dobre. Musimy biegać w miejsce, w którego znikają kolce. Bardzo ciekawy patent.
No i dostałem. No i znowu z czwarty raz już chyba. Coś cienko mi idzie. A, zmienili trasę. No skubańcy. Szukali mnie. No to myndy. A i gdzie teraz? Uff. Jeszcze? No, a teraz to łatwe. A, łatwe, mi już spadło 3/4 HP. No i ciężko będzie. Ciekawe, czy następni przeciwnicy są trudni, czy nie? No. A bardzo mi się podoba ten poziom właśnie. No i teraz co jeszcze? Znowu. O, kolejny.
Are you all right?
What was that?
The light magic.
Light magic.
They say there's a powerful artifact containing the light power hidden in these mountains.
There's an artifact of light? If it's really so powerful, it must be able to lift the curse.
Curse? There's a curse on you?
It seems so. I've had a run of bad luck lately.
This is no joke. Let me help you. What? What?
Run! Run!
Huh?
No, myślałem, że jakiś koks nas uratował za pomocą magii światła, a tu niestety okazał się tchórzem. I uciekł, jak kobieta w potrzebie była. No i kolejny atak naszej klątwy. Nie to. No i to jest właśnie ognisty gniew używany teraz. No jak zwykle fantomy są najbardziej denerwujące z tych wszystkich. Oj, padam, padam. Połowę życia już straciłem na taki combo. No jest całkiem dużo. I bijemy ich w plecy. O, kolejna część artefaktu. I już trzecia część. A mi skacze, atakując, stojąc w rogu przed nim. Space, lewy przycisk myszy. O, fajne. O, łączą się. Już się pięć połączyło. Tylko muszą nade mną wtedy być. Coś tu jest? Nic. Kurczę, chyba zginę. Coś tak mi się wydaje. A i nie ma gniewu. Zdążyłem. Fajnie też, bo właśnie ognisty gniew, tak, ognisty gniew atakuje też jednostki latające, tak mi się wydaje. Z tego, co zauważyłem.
No i tak, kolejne kombo we mnie prosto. No ale nie zostałem im dłużny. Kolejna część artefaktu. Walki wręcz. Kombo ataku wręcz z potężnym ciosem kończącym. Otrzymujesz nowe strzelające ostrza. To fajnie. Ciekawe, czy też jak strzelające ostrza, to ciekawe, czy też więcej obrażeń z właśnie walki dystansowej zadaje. Mogłoby tak być. Oczywiście durne fantomy. Co? O, pokażę wam. O nie, najpierw. Nie mogę. O, kolejne życia tam są. Widzę. No to bardzo fajnie. W takim razie może wygram. Wam może pokażę, jak wygląda właśnie użycie iskrzącego miecza. Iskrzącego miecza, tak. No i to za chwilę. Dobra, następny przeciwnik, jak będę miał wystarczająco gniewu. I to jest właśnie iskrzący miecz. Nie, iskrzący ostrza. O nie, zaraz sprawdzę co. Są iskrzący miecz. Tak. I z ognistymi ostrzami. Ej, już się pogubiłem w tym wszystkim. To zadaje bardzo dużo obrażenia, ale na bossów właśnie. Bo a taką zwykłą pojedynczą jednostkę to bierze właśnie na strzała. O, kolejne życie. Bardzo fajnie. No musimy sobie gniewu ognistego. Kolejne dusze. Kolejne dzbanki. O, dużo ich się zebrało. I zniszczyliśmy ich. Ciekawe, czy będzie kolejna cutscenka, czy co? A, jeszcze jeden fantom. Nie, po prostu zwycięstwo, można iść dalej. Tam się odblokowało przejście. A my sobie pozwiedzamy. Byłoby dobrze, jakby był jakiś bonus właśnie za na przykład zniszczenie wszystkich obiektów. Albo jakieś podobne rzeczy. Tam coś jest? O, nie, nie ma nic. <laughs> No ale schody. Tu coś jest. Też już nic nie ma. Tam by coś mogło być, tam się wchodzi. Właśnie powinno być tak, że się turlaniem wchodzi tam. Jest jakiś super nowy przedmiot. Albo zwój chociaż.
Już zebrałem wszystko? Tak, zebrałem. No to koniec tego odcinka. To był szósty odcinek, o ile mnie pamięć nie myli. Więc możecie komentować i do zobaczenia następnym razem. Podsumowanie. No i jednego obiektu nie zniszczyłem. O, 4000 dusz zebrałem, czyli całkiem, całkiem w porządku, ale na poprzednim poziomie jeszcze więcej się zebrało, więc żegnam Państwa.